Nas... Jak widzicie, dotarcie do następnego może być nie lada problemem. Do tego pana. Jest dosyć daleko. Trzeba morze pokonać. I właśnie... I, i nie wspominając już o tym, że jego chronią mroczne elfy. Znaczy się w cudzysłowie chronią. Blokują nam dostęp. To jest największa, największy ból dupy z tym. Dobra, gracz lazurowy się jeszcze nie pojawił, to możemy jeszcze trochę poszaleć. Tak zauważyłem, że... Dobra, to olać gobliny i ich rekrutować. Tylko że jeszcze potrzebujemy złota, żeby wybudować to. Eh, brakuje nam tylko trzech hity, trzech tysięcy dziewięćset... A co to dla nas? Się sprzeda trochę rudy. Zwłaszcza, że mamy tutaj już korzystne ceny, bo mamy kilka targowisk. Więc możemy se szaleć do woli. No może tak nie do końca do woli, ale szaleć możemy. Dobra, możemy, mamy już, na to mamy. No, no i w następnej turze się ich ulepszy. O ile będziemy mieli ku temu sposobność. Bo ja nie pamiętam, gdzie był ten portal, przez który wychodził gracz lazu... Chyba gdzieś tam. Ja tam za, co gorsza będę musiał zaraz pójść. Start, nie, już na gobliny nam niestety... Kurwa mać. Złe ulepszenie kupiliśmy. Zajebiście, znowu musimy handlować. Nie wiem, czemu nie lubię handlować w tej grze. Jakoś mnie to odrzuca. Zresztą kto lubi handlować, kurwa, w Heroesach? W Heroesach to zgaduję, że wszyscy lubią po prostu łby rozkurwiać. A, dobra, to to już my odznaczymy, żeby tych samych błędów potem nie popełniać. Dobra, robię save'a, bo idę teraz w bok, a ja się boję bardzo iść na bok. Chociaż pieście witalność. Dobra, przyda się. Powstrzymanie czy osłabienie? A, niech będzie osłabienie. Chociaż...
O, już, już widzę. Stąd będzie wychodził. Nie, chociaż właściwie to nie wiem, czy stąd. O, namioty wojowników kolejne. Z chęcią się z wami pobawię. Już tam widzimy właśnie pierwszą strukturę gracza lazurowego. Chociaż ja tam wolę nazwę morski. A jeszcze porekrutujmy, co się da z tamtego miasta. W końcu od przybytku, jak wiecie, głowa nie boli. Tak przynajmniej mówią. Tak mówią. Bo tak jest. No bo serio, podajcie mi przykład, w którym by od przybytku rozbolała was głowa. No chyba, znaczy, wróć, jest taki przykład, oczywiście alkohol. Jak się za dużo napijemy tego szlachetnego trunku, to jak wiecie, główka boli. O, to jeszcze wypadałoby. Laboratorium też się cholernie przyda. A, sakwa złota jest dna. Artefakt średniej klasy. Powiedziałbym, że takie mnie interesują. Znaczy, niektóre interesują, jak na przykład złota podkowa, która jest uważany za... Art... Dla mnie według mnie... I według mnie w sumie niesłusznie jest dla mnie uważany ten artefakt jako ten. Słaby. O, już tam widzę. Ja już chyba będę szedł. O, niespodzianka. Się chciał przyłączyć chłopak. Eksperckie roztrzaskanie mroku. Dobra. To ja już będę się zbierał. Mam nadzieję, że nie masz mi tego za złe. Ale niestety konieczność wyższa. Ja bym tu jeszcze, tylko jeszcze komnatę prób se pobudujemy. O Jezus Maria. Ale co tam, mamy dużo mięsa armatniego i, i w sumie na, w tej misji to chyba zawsze była moja główna siła. Mięso armatnie. Dobra, jeszcze jeden dzień poczekamy. Co się trochę okrz... Zniknął. Tak myślałem. Już się tu pojawił. I oczywiście jego armia nie ma bata, żebyśmy z tą armią wygrali. Za Chiny Ludowe. To ja jeszcze buduję komnatę odwagi. I niestety nie to chciałem. A w tamtym drugim mieście?
O, tu jest ten fajny okrzyk. Dobra, to teraz robimy zapis kolejny. Ja spierdalam stąd. Nie ma bata, żebym tu jeszcze siedział. Głupi nie jestem. Chociaż to zdania na ten temat są podzielone. Eee, gdzie jest ta stajnia? Dobra, plan jest taki. Szybko zapierdalam do tamtego miasta. Zbieram jeszcze tam jednostki. Chyba że on postanowi sobie iść najpierw za... Tak, postanowi mnie chyba gonić. Niedobrze. Będę panikował. Chyba nie ma szansy za bardzo, żebym zdążył. Ale to jeszcze nie jest nic pewnego. Teraz trochę pluję w brodę. Chociaż w sumie tamten no-name się raczej by nie nauczył tego ryku, bo ma za niski poziom. Więc zbyt wiele sobie obiecywać nie będę. Da, trochę poinwestuję w... Nie, już se nie poinwestuję. Z nim nie mam zamiaru walczyć. Czekajcie, mogę jeszcze raz prosić jego armię? W dodatku ten skurwiel ma logistykę. Co już chyba przelewa czarę. No, ma, no nieźle, ma tych hersztów, czy jak się tam oni nazywają. Dobra, mam nowy krzyk. Zbieram jednostki, ulepszam. No na te. Zawsze brałem te córy nieba, ale postanowiłem się na jakąś odmienność zdecydować. Znaczy, przewaga właśnie ich polega na tym, że mają łańcuch błyskawic. A wiecie, że, że orkowie nie mają raczej... Dobra, stracę to miasto, ale teraz mam to w dupie. Naprawdę głęboko w dupie to mam teraz. Teraz to ja staram się... Muszę dotrzeć do stoczni. I zastanawiam się, czy ja dobrze zrobiłem. Czy on się u... No, uwziął się na mnie, skurwysyn. I mnie dopadł. Jeszcze na dodatek. Dobra. Uciekaj tam. Powtórzenie misji tam sobie dam.
Matko Ziemio, użycz mi swego głosu.
Bla, bla, bla. Dobra, i wczytaj. To zapis numer dwa to był? Tak, to był numer dwa. Zobaczymy, czy jest w stanie dojść do mojego ten miasta. Jak znam życia, jak znam życie, to pewnie jest.
Ale chodziło mi tylko o ten ryk, bo on jest naprawdę pomocny. A oczywiście tam na złość. Dobra. Nie ma czasu na oszczędzanie w środkach. Wszystko sprzedaję poza rtęcią. Teraz to jestem stra... Teraz to po prostu robię w gacie pod siebie. Czy ja w ogóle to przeżyję? Jeł. Pewnie nie. Dobra. No i co on teraz zrobi? Pytanie. Oby nie dosięgł mnie. Tak, nie dosięgnie mnie, już to widzę. Dobra, chuj. To muszę to rozegrać inaczej. Bo szef... No niestety nie nauczę się już tego krzyku, bo mój komputer jest... Bo, bo, no bo gra jest złośliwa. Ten koleś zamiast y, miasta y, atakować niemal bez ochrony, jak uwziął się na mnie. No bo jak inaczej to nazwać? Uwziął się na mnie i tyle, no. Dobra, to jeszcze... Ale za darmo ich nie dostanie, tych miast, nie ma mowy. To jest pewne, że za darmo tych miast nie dostanie. Chociaż on nie chce miast, widzę, on, on woli gonić mnie. Może tutaj wrócę. Są z nami, ale tam trzy ork, gówno niepocieszenie. Tak, zbuduj łódź. No jeszcze byłoby śmieszne, gdyby ten... Okazało się, że nie stać nas na łódź jeszcze. To już byłoby w ogóle chyba... Widzicie, dlaczego ja się tak bałem tego lazurowego? Bo on ma siły po prostu z piekła, z kosmosu i pewnie jeszcze będzie mnie gonił łodzią. Chociaż nie, on chyba z reguły nie um... oni chyba nie umieją pływać. Na wodach to należy się bardziej martwić o piratów. A ja mam, a ja mam po prostu sekstans morskich elfów, więc nie powinien mnie dogonić nawet. No, postanowił rzucić się na miasta i bardzo dobrze, to jest część planu. A jak tylko na wodę wyskoczymy, to pojawia się gracz fioletowy i to są tak zwani piraci. I to są po prostu elfy. Brudne, nieczyste, długowieczne, spiczastouche, trząsce, trząsące tyłkami elfy. Ale ze mnie rasista.
W dupie to mam. Na chwilę obecną. O, już tu są, pojawiają się piraci. Kolejny. I kolejny z podpisikiem wyzwanie. Nie dziwię się. A to jako, że oni nas olewają, to ja zrobię to samo i pójdę. Super. Wrak dżonki. Bierę, bierem czy nie bierem? O, o! Syreny. To się przyda. No widzicie, to jest właśnie ten scenariusz. Nadchodzi kurwa gracz ten. Ale myślę, że piraci sobie z... A nie, piraci sobie z nim nie poradzą. Nie ma to szans. Jeden chyba nagle, jednemu z nich się chyba... Tak, chce szukać skarbu. Eee, bo się przestraszę. Tylko weź komputerze to rozegra jakoś mądrzej. Oni nie muszą się ruszać za często. No. Poszły na hita. To większego farta już w tej bitwie mieć nie mogliśmy. Tego krzyku nie lubię, bo trzeba bić naszych. Dobra. Nie ma tutaj co siedzieć na jakąś górnolotną taktykę. Po prostu w trąbę ich rąbać. Tylko uwa- uwaga na nich. Wierzcie mi, oni mogą nam zaszkodzić, jeżeli źle je rozstawimy. Chodzi o to, że jak ich atakują, to ten, to oni oddawają, a przy okazji obrywają nasz wszystkie sąsiednie wojska. Więc z tym uważać. Ale tak uważać przez duże U. Oni są naprawdę niebezpieczni. Dobra, morale też nikomu nie zaszkodziły. Nigdy. No i tutaj chyba zbliżamy się już do yy, sił. Już nie ma chyba... Chociaż nie jest sens. Ja nie zamierzam udawać moich jednostek. Chociaż dam sobie spokój. No, no ma... Ma tak zwane pałkaj, więc będzie ciężko. Chociaż mnie bardziej wkurwiają te jadowite. No, zbyt wiele tutaj nie mieliśmy. Jakby się jeszcze udało tak nimi, znaczy nie, nie ma co myśleć, bo ja jestem pewien. Dobra, szał się na początku przyda. Walka dosyć ciężka. O, tu wysoki jeszcze. Nie, już...
Nie, chyba tego nie wygram.
Co my tu mamy? Orków? Szukacie łupów? Czy może zabójcy demonów przerzucili się na rybołówstwo?
Nie, elfie. Łowienie ryb nas nuży, ryby nie walczą. Chcemy tylko przejść do ziem naszych braci.
Nie. No niestety mamy wysoki tutaj poziom trudności, co mnie martwi. No nie mamy szans tego chyba wygrać. I właśnie powiem szczerze, że jak za pierwszym razem grałem w Heroes of Might and Magic Tribes of the East, to właśnie to mnie najmocniej zniechęciło. Już po prostu. Słuchaj, a ten statek też wysoki? Nie, tylko wyzwanie. To może ja... Nie wiem. Nie, już spaliliśmy są wszystkie mosty, chyba już nie ma za bardzo szans na inne wyjście. Dobra, ale może się uda. Nie, jeszcze to Letos. Ale spoko, mamy roztrza- eksperckie roztrzaskanie mroku, więc to nam chyba wielkiej krzywdy nie zrobi. Więc luzik. A, zapomniałem, że ja mam moda zmieniające wygląd właśnie tym wiedźmom, tym y, damom. No trudno. W sumie nic się złego nie stało. Mamy jeden do szczęścia. Super. Aha. Chciałbyś, frajerze. No nie chcę być tutaj ten. Yy, nie chcę was niepokoić, ale dostajemy w pieprz. No, na szczęście szturm trochę pomógł. Więc mamy jakiś tam... Zna- właśnie znalazłem jedną czy dwie szanse na zwycięstwo. No, a też to niedługo powinno zniknąć. W końcu mamy roztrzaskanie mroku. Tylko niestety mogę ich tylko w taki sposób zaatakować. Ja się przesunę. A teraz odsunąć się, wszyscy się odsunąć od niego. Super. Powiem wam tak, ta misja to jeden wielki demotywator. Tyle w temacie.
Dobra, wyłaź z tego ognia i umrzyj w tym ogniu. Chociaż tam... No wiecie co, mamy jak... Oszalałem. Mamy szansę to wygrać. Mamy szansę to wygrać. Minimalną, ale jednak mamy. Bo mamy dosyć wysoką obronę. A nie, zapomniałem, że nie widzimy wszystkich. Jeszcze są te niewidzialne pojeby. O, hop, nie ma... No i proszę, niemal wszystkie już ten. Dobra, trzeba ich pokrzepić. Super, aż jedną, aż jedną zabiliśmy. W oryginalnej wersji ta laska miała ten, y, chyba niebieskie włosy, tylko tyle pamiętam. Super. Coraz mniejsze szanse na zwycięstwo. Pamiętacie, jak mówiłem, że mamy szansę to wygrać? Cóż, tylko żartowałem. Nie mamy najmniejszej szansy tego wygrać. Więc... Ja to pierdolę.